Nie mówcie, że jestem prawikiem albo coś. Mnie to obraża. Ja dużo rucham. Naprawdę. Ponadprzeciętnie. Więc następnie. Wiecie, że mam wyjebane ego w kosmos. Tak czy nie? No tak, dokładnie. I nie inaczej jest w przypadku relacji damsko-męskich. W moim pałacu ego, rozumiecie, fagata yy, to może w sali yy, rozrywkowej yy, być częścią chórku twerkowego. I rzeczywiście mógłbym yy, gdzieś tam przechodząc, kurwa, yy, chadzając po moim zamku, klepnąć ją po dupie, aczkolwiek ja taki nie jestem. Szukam tej jedynej. Mimo że Fagata to bardzo fajna, bardzo ładna dziewczyna.